Jak przegląd szafy może odkryć Twój styl? Dzisiaj będzie właśnie o tym, także jeśli interesuje Cię ten temat, serdecznie zapraszam Cię do pozostania ze mną i do oglądania tego odcinka. Ja się nazywam Agnieszka Nortey i jestem stylistką od 21 lat i właśnie za pomocą przeglądu szafy wspólnych zakupów pomagam odkryć niektóre blokady, które gdzieś stopują Cię przed tym, żeby wyglądać tak, jak chcesz. Tworzę szafy marzeń, no i właśnie pomagam przy odkryciu Twojego spójnego, autentycznego stylu z Tobą, dzięki czemu możesz nosić ubrania, które są zgodne z Twoim wnętrzem, z Twoją energią, z Twoją duszą, z tym, co po prostu Cię gdzieś tam woła, z Twoimi marzeniami, czy tym czymś pięknym, co masz w sobie w środku. Jestem także autorką książki Stylowa Królowa – jak mocą swojego wizerunku pokazać siłę swojej kobiecości i odzyskać życie na nowo. Zawsze pokazywałam Wam obrazek, a dzisiaj inaczej, bo akurat książkę mam przy sobie. Jestem w ogóle, słuchajcie, jeszcze w podróży, także nie dojechałam do domu, gdyż byłam właśnie też w Radomiu na przeglądzie szafy u mojej klientki Ewy. I też Wam na tym przykładzie dzisiaj właśnie opowiem. I to jest, słuchajcie, też film z serii Pamiętnik Stylistki, czyli właśnie takie przykłady różne moich klientek, którym miałam właśnie przyjemność też pomóc. No i dzisiaj, słuchajcie, właśnie na przykładzie Ewy chcę Wam powiedzieć też więcej o szafie i o tym, jak dzięki właśnie przeglądowi szafy możecie nadać kierunek Waszemu stylowi. Co jest szczególnie ważne, dlatego że w tym momencie jeszcze jest sezon zimowy i już są wyprzedaże, natomiast za chwilę, no bo to szybko też zleci, już za 2 miesiące będą wchodziły do sklepów kolekcje wiosenne, tak żebyście były już przygotowane z Waszą szafą już teraz na wiosenne zakupy, a nie myślały o przeglądzie szafy, kiedy już przyjdzie ta wiosna, a Wy będziecie szybko już chciały iść do sklepu coś nowego dokupić. Także wtedy po prostu tył, zwrot, troszeczkę krok do tyłu proponuję zrobić i zająć się najpierw tą szafą. No i dlatego idealny moment jest właśnie teraz. Wiecie, jak to jest w podróży, różnie to bywa, nie mam w ogóle ze sobą też mikrofonów, natomiast iPhone też tak pięknie zbiera, że jestem pewna, że ten głos też będzie dosyć wyraźny. Dajcie mi znać w komentarzu, czy jest ok dla Was w taki sposób. Natomiast chciałam Wam też tą wiedzę przekazać i po prostu czułam, że mam usiąść i nagrać dla Was ten odcinek. No i słuchajcie, w ogóle w trakcie podróży do właśnie mojej klientki spotkały mnie mnóstwo przygód, łącznie z tym, że od razu po prostu po wyjściu z domu, kiedy chciałam dojechać właśnie autem na dworzec, dlatego że jechałam w dalszą podróż i wybierałam się później też no już dalej pociągiem.
Wyszłam z domu, słuchajcie, no i chciałam wejść do samochodu, a się okazało, że zamek tak zamarzł, że ja kompletnie nie mogłam do niego się dostać. Pomimo tego, że wiecie, kilka dni też wcześniej psikałam takimi różnymi specyfikami do właśnie odmrażania zamków. No i słuchajcie, wiedziałam, że za 15-20 minut mam już pociąg. Wiedziałam, że jeśli nie dojadę na dworzec, to po prostu, no koniec, ale mówię, nie biorę tej w ogóle myśli pod uwagę. Potrzebuję szybko coś wymyśleć. No i słuchajcie, kawałek dalej jakaś pani, której w ogóle nie znałam, odmrażała akurat samochód. Przypuszczałam, że może jedzie po prostu do pracy na szóstą. Podeszłam do niej i poprosiłam ją, czy jedzie w tamtą stronę, czy może mnie po prostu zabrać. No i dzięki temu, że ta pani mnie po prostu zabrała, dojechałam na czas i uff, zdążyłam na pociąg i pojechałam w podróż. W podróży różne jeszcze kolejne przygody, dlatego że drugi pociąg, bo miałam też dwie przesiadki, spóźnił się, dlatego też trzeci mi uciekł na kolejny trzeci pociąg, ledwo też zdążyłam. Ale słuchajcie, dojechałam na miejsce, cała zdrowa i szczęśliwa. Tutaj możecie zobaczyć już moją stylizację, gdzie dojechałam na miejsce i właśnie już tutaj też byłam po przeglądzie szafy. Natomiast chcę Wam dzisiaj opowiedzieć właśnie o tym, co się też zadziało i na tej podstawie, jak możecie właśnie przeglądając swoją szafę, nadać ten kierunek stylowi, bo to nie jest tak, że go odkryjecie. Często może być tak, że nadacie kierunek, a nadanie tego kierunku jest bardzo ważne. Właśnie dlaczego? Dlatego, że kiedy już wiesz, jakie ubrania do Ciebie pasują i już 100% po prostu to czujesz, wiesz, że te konkretne fasony ubrań, te konkretne kolory, to o to chcesz odświeżyć szafę, o to chcesz uzupełnić, to Ci fajnie dopełni już tą bazę, którą właśnie stworzyłaś w tym momencie swoją szafę, przeglądając ją. Będzie Ci o wiele łatwiej, po pierwsze przy zakupach, bo będziesz wiedziała, po co na zakupy idziesz, nie będziesz ulegała tym trendom, które mówią, pokazują Ci na wejściu do sklepu taki sweterek, ten kolor albo ten fason. Będziesz miała sprecyzowaną wizję, jak chcesz wyglądać. No i tutaj przy przeglądzie szafy właśnie u Ewy najbardziej chodziło o to i jej największą potrzebą było to, żeby uzyskać potwierdzenie tego, że te ubrania, które w szafie ma, do niej bezpośrednio też pasują. Było to ważne dla niej dlatego, żeby wiedzieć ewentualnie o co jeszcze uzupełnić na przykład szafę, czego jej też brakuje. Też kiedy dojdzie do odświeżenia szafy, w jakie fasony kolejne też zainwestować, o co uzupełnić szafę i stworzyć też nowe zestawy z tych ubrań, które już po prostu ma. No i teraz słuchajcie, chodzi o to, że każda szafa Twoja, twoja kochana i twoja też <laughs> jest po prostu inna. I ten przegląd szafy na różnych poziomach też świadomości po prostu zupełnie inaczej też wygląda. W zależności od tego, na ile ty sama jesteś gotowa zajrzeć, zaglądnąć do siebie, do swojego wnętrza, na ile po prostu jesteś gotowa, aby ta zmiana w tym momencie u ciebie się dokonała. Za każdym razem w przeglądzie szafy oczywiście jesteś w stanie nadać kierunek stylowi. Jest szalenie ważne. Jeśli nie widziałaś odcinka na temat odkrywania stylu Styl 2025, tutaj zostawiam u góry link do kalendarza, jak i również wszystkie linki zawsze macie w opisie każdego filmu, do moich stron internetowych, czy właśnie do filmów, o których też Wam mówię, i do moich mediów społecznościowych. Także zaglądajcie zawsze w opis filmu. I wracając teraz właśnie do przeglądu szafy, wyszukałam dla Ewy właśnie różne zestawienia też stylizacji razem z obuwiem, z biżuterią. Elementem, który bardzo podkreślał jej styl i zaczął podkreślać, to jest biżuteria. I biżuterię Ewa miała przepiękną, naprawdę śliczne, różne kamienie, pierścionki, jak tutaj możecie też zobaczyć, różne właśnie takie bardzo duże elementy, do których tylko po prostu był zmieniany łańcuszek i przewieszane różne inne przepiękne dzieła sztuki, które też były właśnie tworzone specjalne, niektóre na zamówienie. Że poprzez to, że właśnie dodałam tą biżuterię do Ewy zestawów, mocniej jeszcze podkreśliły jej styl i nadały właśnie temu kierunek, gdzie okazało się, że Ewa lubi bardzo mocne kolory, bardzo mocną, taką wyrazistą biżuterię i to są takie elementy, które bardzo mocno podkreślały i podkreślają jej osobowość, jak i również to samopoczucie na co dzień, kiedy na przykład też na co dzień idąc do pracy, nie zawsze w wyszukanych stylizacjach, natomiast dodając taki jeden element, gdzie jest jakaś mocniejsza biżuteria, to już sprawiało, że po prostu te zestawy miały bardzo dużo mocy, bardzo dużo energii, dzięki czemu właśnie to samopoczucie wzrastało po prostu na o wiele wyższy poziom. No i tutaj również bardzo dużo grała rolę w szafie właśnie u Ewy struktura materiałów, kolor, struktura i biżuteria. Te trzy elementy, które właśnie połączone razem, jak możesz zobaczyć właśnie różną strukturę materiałów tutaj, różne ich połączenia, Bardzo mocno podkreślały energię Ewy i jej też osobowość i kobiecość. I teraz chodzi o to, żeby właśnie w Twojej szafie były takie elementy, które chociażby na przykład jeśli masz szafę basicową i lubisz stonowane kolory, tak jak ja od jakiegoś dłuższego czasu w tym momencie również, nadal jeszcze, dopełniać tę stylizację jakąś kropką nad i, na przykład biżuterią, kolorem albo jednym akcentem, gdzie będzie na przykład też apaszka albo większe kolczyki, tak jak ja na przykład tutaj mam jedne z moich też ulubionych, które często noszę, do zwykłych, klasycznych zestawień. Jestem ciekawa, co u Ciebie jest takiego w szafie i jak Twoja szafa wygląda na dzień dzisiejszy, co mogłabyś też zmienić, odświeżyć właśnie w swoim stylu, żeby nadać jej kierunek takiej Ciebie, takiej mocy, inspiracji, odświeżenia. Daj znać w komentarzu, jeśli teraz właśnie wpadło Ci coś do głowy lub do Ciebie po prostu przyszło. Jestem bardzo ciekawa, dlatego że już będziesz przygotowywała sobie właśnie taką wizję siebie na kolejne wiosenne zakupy, uzupełnienie czy odświeżenie po prostu chociażby dwóch, trzech elementów czy kilku elementów swojej szafy na wiosnę. Dlatego, że słuchajcie, to jest tak, że każda kobieta ma po prostu własną szafę na własnych zasadach. Własny styl na własnych zasadach, tak bym to też nazwała, dlatego, że nawet jak jest szafa klasyczna, basicowe kolory, naturalne, większość po prostu ubrań jest takich w cudzysłowie zwykłych, czyli tych basicowych, nawet takie szafy, które są podobne, ale zawsze jest coś innego, zawsze. Dlatego, że ta cząstka Ciebie dodaje do tej szafy Twoje piękne wnętrze, Twoją aurę, energię, osobowość. No i właśnie to sprawia, że to jest takie fajne wow, że jest ta szafa marzeń, że chce Ci się po prostu żyć, chce Ci się fajnie ubierać i chce Ci się sobą samą zaopiekować. No bo zobacz, nawet jeśli jest klasyczne połączenie zestawów ubrań, to każda z nas może go nosić inaczej, bo każda z nas doda inny element lub trochę inny odcień koloru, trochę inną strukturę materiału też, wiecie, no po prostu połączenie, każde połączenie. Nawet jak się inspirujecie jakimś zestawieniem z Pinteresta, o czym też właśnie była mowa w ostatnim filmie na temat odkrywania stylu, to zawsze ten zestaw na każdej z Was będzie i wyglądał inaczej, będziecie nosiły go trochę inaczej. Oczywiście właśnie zgodne z Waszym stylem indywidualnym i zgodne z Waszym typem sylwetki, z Waszym upodobaniem kolorystycznym, w zależności od tego, jakie kolory będą Wam pięknie rozświetlały Waszą twarz.
Także u Ewy tutaj było po prostu połączenie ubrań w zestawy, sprawdzenie tych, które są dla niej dobre i nadanie kierunku właśnie też stylowi, w którym dalej może rozwijać też swoją szafę. No i tutaj też były zestawy bardzo inspirowane Magdą Gessler, dlatego że Ewa bardzo lubi te połączenia różne, właśnie kolory i to jest ten styl w tym kierunku. I teraz dzięki temu wie, o co ma uzupełnić szafę. Teraz dzięki temu wie, że nie straci pieniędzy na po prostu ubrania, które do niej nie pasują, a może odświeżyć o niektóre klasyczne fasony, na przykład zwykłych marynarek gładkich, które będą dopełnieniem do całej tej szafy, całego wizerunku. Także odkrycie Twojego stylu, nadanie mu kierunku jest bardzo ważne i jestem ciekawa, co Ty odkryjesz w swojej szafie. Bardzo jestem ciekawa. Jakie elementy już teraz widzisz, co byś mogła zmienić, uzupełnić, tak żeby ta zmiana się dokonała, jakakolwiek, chociaż mała, w zależności właśnie od tego, na ile Ty sama jesteś dzisiaj, teraz gotowa. No i oczywiście też zapraszam Was do już rezerwowania sobie terminów na przegląd szafy wspólnie ze mną. Zostawiam Wam link do mojej oferty w przypiętym komentarzu, jak i oczywiście w opisie tego filmu. Gwarantuję Ci, że odkryję takie u Ciebie w szafie ubrania, rzeczy i też niektóre rzeczy, które są u Ciebie pod spodem, które będziesz mogła właśnie uwolnić, o których nawet w tym momencie nie masz pojęcia, bo ich po prostu nie widzisz. Także kliknij w link, sprawdź moją ofertę i po prostu umów się ze mną lub napisz do mnie, jeśli nie jesteś pewna, co z mojej pomocy do Ciebie będzie teraz w tym momencie najbardziej pasowało. Ja, słuchajcie, wracając, znowu miałam przygodę bardzo fajną, dlatego że spotkałam właśnie znajomą, którą w internecie już znamy się kilka lat, ale nigdy nie widziałyśmy się na żywo, także spotkanie w pociągu, zdjęcie zrobione, bardzo miło, bardzo przyjemnie. Mogłyśmy ze sobą w końcu porozmawiać też na żywo, także wyjazd bardzo udany, zmiana w szafie dokonana. Piękne, wspierające przygody po drodze mnie spotkały. Pamiętajcie o tym, że przegląd szafy to jest przede wszystkim też odkrycie siebie samej, nie tylko ubrań i to nie jest tylko pozbycie się ubrań, których nie nosicie. Ale oczywiście z mojego doświadczenia wiem, że jak mówicie, że pozbyłyście się wszystkich ubrań, które nie nosicie, to połowę jeszcze w szafie zostawiłyście. Tak mi mówi moje 21-letnie doświadczenie. Wiem o tym, bo dowiaduję się, kiedy przyjeżdżam na przegląd szafy właśnie do Was. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek zainspirował Was do zmian, zainspirował Was na to, żeby spojrzeć inaczej na ubrania, inaczej na siebie, inaczej na swoją szafę. No i co? Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!